Cześć, cieszę się, że znowu się widzimy tutaj przy kawie. To chyba jest ciągle ta sama kawa, tak mi się wydaje. Cieszę się, że te historie, które opowiadam, są dla Was ciekawe, że może wyciągacie z nich też coś dla siebie. Dzisiaj chciałem opowiedzieć o jeszcze jednym chłopaku, którego spotkałem w Meksyku. Pamiętacie tę historię Lauro? Natomiast dzisiaj będzie o chłopaku Alonso, który też ma pewną prośbę tutaj do konkretnie Polaków, nas tutaj w Polsce, ale o tym może na koniec. Akcja dzieje się na południu Meksyku, wysoko w górach, ponad 2200 metrów nad poziomem morza, małe wioski ze społecznością indiańską. Specyficzna społeczność, gdzie religia katolicka wymieszała się trochę z wierzeniami indiańskimi. Powstał taki synkretyzm, który też prowadzi do pewnych sytuacji, o których właśnie chcę opowiedzieć. Alonso, mąż, ojciec trojga dzieci, zanim został chrześcijaninem, zanim poznał Jezusa, upijał się bardzo mocno, brał udział w jakichś tam lokalnych świętach, które tak naprawdę kończyły się piciem na umór takiego alkoholu posz, który jest wytwarzany z trzciny cukrowej. Często wdawał się w bijatyki, bił swoją żonę, aż do momentu, gdy ktoś powiedział mu: słuchaj, Alonso, zacznij czytać Biblię. On zaczął, na początku trochę tak z ciekawości, ale gdy czytał, to podobnie jak ten Lauro, o którym opowiadałem ostatnio, zauważył, że to, co czyta, to jest tak naprawdę o jego życiu. I myślę, że ty też tak masz, że czytasz Biblię i czasami się zastanawiasz zaraz, przecież ja podobne sytuacje, podobne zachowania znajduję w sobie, w swoim życiu, tak, w swoim doświadczeniu. Więc wróćmy do Alonso. Zaczął czytać Biblię i to był jego błąd, ponieważ w tej społeczności czytanie Biblii jest oznaką takiego sprzeciwu wobec tego, co robią inni. A w tej społeczności takiej indiańskiej, plemiennej, nie można było się zachowywać inaczej. Poznał innych chrześcijan, dołączył do nich, spotykali się na modlitwie. Modlili się na głos, modlili się czasami z podniesionymi rękami, tak jak pewnie niektórzy z was to robią na spotkaniach. I to był kolejny błąd. W tej społeczności zaczęli się wyróżniać. I to ich zachowanie, że przestał pić, przestał bić żonę, zaczął się modlić, zaczął czytać Pismo Święte, to sprawiło, że jego własna rodzina i jego sąsiedzi, a w końcu i nawet cała wioska zaczęli go uważać za, nie wiem, za wroga, za jakiegoś innego. Jego własny ojciec nawet powiedział, że Odkąd zacząłeś czytać Pismo Święte, stałeś się dla nas rozczarowaniem. Nie? To usłyszał od swojego ojca. I ta sytuacja się pogarszała, eskalowała, ta nienawiść, do tego stopnia, że pewnego dnia do jego domu wdarli się ludzie z bronią, maczety, pałki, broń palna. Podobnie jak to było u Lauro, ja słyszałem wiele takich historii, ale no tutaj chcę się skupić właśnie na sytuacji Alonso. Weszli do niego do domu i zaczęli go bić. I zaczęli go zmuszać do tego, żeby wyrzekł się Jezusa, chrześcijaństwa. I wywlekli go z domu. Zaprowadzili go do centrum wioski, tam gdzie jest ratusz, gdzie są władze miejscowe. Jego żona chciała biec za nim, pomóc mu jakoś, ale ktoś na szczęście ją powstrzymał z ich przyjaciół i powiedział: nie idź tam, bo z tobą zrobią dokładnie to samo, co z nim. Po drodze go bili, połamali mu żebra, rozebrali go do naga, także jak dotarł tam na miejsce, to już czekał na niego tłum 700 osób, czyli praktycznie wszyscy mieszkańcy tej wioski. Więc wszyscy krzyczeli na niego i słyszał takie teksty: gdzie jest twój Bóg? Ciekawe, czy cię uwolni, jak cię dopadliśmy tutaj. Ciekawe, czy cię uratuje. I słyszał też takie teksty: tu jest drzewo, tu jest gałąź, powieśmy go, albo a ja mam benzynę, spalmy go, zabijemy cię. No wiecie, i on to wszystko słyszał, pobity już z połamanymi żebrami. Koniec końców nie zabili go, tylko wsadzili go do więzienia. I teraz słuchaj, ludzie, o których on opowiadał, to co zrobili, te 700 osób w jego wiosce, on nazwał Los Catolicos. I wyobraź sobie, jakie dla mnie to było <laughs> trudne doświadczenie, gdy musiałem moim kolegom tłumaczyć na język polski, że katolicy robili takie straszne rzeczy. Ale tak było. Oczywiście katolicy, którzy tak naprawdę, nie wiem, czy my byśmy ich tak nazwali katolikami, którzy dawno już wymieszali swoją religię, swoją relację z Jezusem, z takimi jakimiś zabobonami indyjskimi, z alkoholem, no, z tym wszystkim. Ale nie zmienia to faktu, że go pobili, rozebrali, straszyli śmiercią i wsadzili do więzienia. Uwolnili go dopiero po 3 dniach, a w ogóle w tym czasie, kiedy on był we więzieniu, inni ludzie otoczyli jego dom i nie pozwolili nikomu wyjść ani wejść. Taki areszt domowy dla jego żony i dzieci. Odcięli im prąd, odcięli im wodę i internet. Zero dostępu do świata. W tym czasie żona widziała przez okno, jak niszczą ich kościół. Zburzyli cały kościół. Specjalnie przywieźli maszyny, którymi to zrobili. Podpalili i zrzucili ze skarpy ich pick-upa. I to wszystko dzieciaki i żona widzieli. Po tych 3 dniach, kiedy Alonso był we więzieniu, wypuścili go. Policja musiała negocjować z władzami lokalnymi uwolnienie Alonso. Gdy go uwolnili, trafił do szpitala na miesiąc. W tym czasie ta żona Cały czas była w tym areszcie domowym. Włączali wodę, prąd, ale na przykład o 1:00 w nocy na pół godziny. Czyli tak to utrudniali. Wszystko po to, żeby zmusić całą rodzinę albo do wyrzeczenia się Jezusa, albo do odejścia z tej wioski. I po miesiącu rzeczywiście Alonso i jego żona, dzieci, tak jak stali, bez żadnego dobytku własnego, musieli pożegnać się z własnym domem, który wybudowali, i wyjść z tej wioski. A co więcej, po tej decyzji, po ich odejściu, cała wioska urządziła sobie święto. I wszyscy świętowali, cieszyli się. Był artykuł w lokalnej gazecie, że pozbyliśmy się tego, tego i tego, nie? Z całą jego rodziną. I że odeszli od nas. I świętujmy. Alonso, zanim nam to wszystko opowiedział, dzień wcześniej, zrobię taką małą dygresję do tego, co działo się dzień wcześniej. Rozmawiał z jednym z chłopaków z Open Doors Polska, który akurat też jest pastorem tutaj w swoim kościele. Alonso z nim rozmawia i pyta, słuchaj, czy to prawda, że w Polsce katolicy was, czy w Polsce katolicy was prześladują? A on mówi, nie. My mamy swój kościół tutaj, oni mają tutaj. Nikt nikogo nie prześladuje. I Alonso pyta, słuchaj dalej. Pyta tak, a czy katolicy w Polsce, czy oni czytają Pismo Święte? On mówi, no jasne, wielu katolików w Polsce czyta Pismo Święte. I Alonso był zdziwiony, widzieliśmy to po jego oczach. Ale teraz już wiemy, dlaczego był taki zdziwiony. A kolejnym jego zdziwieniem było to, że ja jestem katolikiem. I moja historia, opowiedziałem mu trochę o sobie. I z tego zdziwienia pojawiła się pewna taka intencja modlitewna, którą bardzo przemyślał, bo ja widziałem, że on o tym myśli. I dużo go kosztowało to, co powiedział. I on mówi, to słuchaj, poproś katolików w Polsce, żeby modlili się za nas, żebyśmy my mogli modlić się za katolików w Meksyku. Ja sobie myślę, kurczę, no, powiedział coś tak ważnego, dał mi taką misję na ręce, że ja nie mogę tego zignorować. Nie mogę udawać, że to się tam nie dzieje. I uwierz mi, ja rozmawiałem z wieloma ludźmi, którzy opowiadali, ja widziałem te rodziny, całe rodziny, wyrzucone ze swojej wioski, kilkanaście rodzin, które muszą się spotykać w jakiejś stodole na modlitwie w innej miejscowości, bo nie mają swojego kościoła. Open Doors też pomaga im na przykład w wynajmowaniu mieszkań, no bo gdzieś muszą się podziać rodziny z dziećmi. Myśmy ich odwiedzali. Módlmy się za tych prześladowanych, żeby mogli się modlić za tych, którzy ich prześladują, czyli właśnie za Los Catolicos.
Jeśli tak dodam jeszcze, jeśli chcesz do siebie coś odnieść, do sytuacji swojej, czy w Polsce tutaj, my czasami zapominamy, nie traktujemy tej modlitwy poważnie. I dużo się mówi o tym, że Polska jest podzielona, albo rodziny są podzielone i że trzeba się pogodzić i zakopać te rowy między nami, okopy i tak dalej. Ale może trzeba zacząć od tego. Módlmy się za tych, którzy nas prześladują. Tak? Bo to takie niby oczywiste, ale bardzo trudne. Więc to jest taka rzecz, którą on dał mi do powiedzenia wam tutaj, tobie tutaj. Mam nadzieję, że to dalej będzie żyło. Także dzięki wielkie za wysłuchanie. Módlmy się za Alonso, za Lauro, o którym ostatnio opowiadałem, ale też za wszystkimi, za których potrzebujemy się modlić, którzy potrzebują naszej modlitwy. Dzięki.